Cześć wszystkim, z tej strony Łukasz i zapraszam Was do kolejnej reakcji. Dzisiaj czas się wybrać do fryzjera i zjechać to na łyso, nie ma co. Dobra, bo zbiegam tematu. Dzisiaj naszym gościem jest Sunmi, nasza kochana Sunmi, królowa retro, z piosenką pod tytułem You Can't Sit With Us. Zajeżdża to mega amerykańsko. Tak typowo, wiecie, e, te popularne dziewczyny, czy coś takiego, popularne chłopaki. Nie, nie wolno ci tu siąść, bo nie jesteś w naszej grupie. Nie jesteś tak popularny. Czy o to będzie chodzić? Zobaczymy, zobaczymy. Na razie po prostu jedziemy z tym skoksem.
왜 나만 이래 매일 밤 혼자 꼭 반쯤 미친 애처럼 말야. 달이 떠오를 때쯤 I'm faded. 너 하나 때문에 out of my mind. It's time call my girls, I'll get you. 어디쯤이야 on my way. 날 미워할 생각은 없어 you. You can sit with us, I hate you. 너만 생각하면 I'm feeling fake. You can sit with us, I hate you. 왜 모르는 건데 내 맘 같으면 Who do you think you are? You can't sit with us. 너만 생각하면 I'm feeling fake. You can sit with us, I don't get you. 이젠 날 좀 바라봐 줄래, baby. 음, 음.
Już kocham, już kocham tą piosenkę.
Ooh, yeah. Mm, I feel like I'm grumbling, tripping out here. You said it's love, well you got a point. Tell 'em you found the only one who blew you up.
Niezły rap.
Yeah. Don't call me honey, cause I ain't gonna be no sweet girl. It's time to call my girls, I'll get you. 어디쯤이야 on my way. 날 미워할 생각은 없어 you.
Forgive me.
You can sit with us, I hate you.
O, w normalnym, nawet filmowym, nie, tylko w muzyce to ma sens, tak? Że się tańczy, kiedy jest atak zombie. Tylko w muzyce. W realnym świecie czy w filmach, to w serialach to w ogóle nie ma żadnego sensu. <laughs> Tylko w muzyce. Już mnie po prostu ro- rozwala to. Odkąd, nie wiem, chyba Michael Jackson to chyba zaczął, tak? Co tam tańczył z tymi zombie, to, to, to po prostu... Już chyba... Nie wiem, chyba już każdy korzystał z, te, z, te, z, te, z tego tematu, tak? Ta, tańczymy i śpiewamy w trakcie ataku zombie. Masakra. Nie mam absolutnie nic do tego, po prostu mnie już rozwala to.
너만 생각하면 I'm feeling you can sit with us, I hate you. 왜 모르는 건데 내 맘 다 때문에. Who do you think you are? You can't sit with us. 너만 생각하면 I'm feeling you can sit with us, I don't get you. 이젠 나 좀 바라봐 줄래, baby. Mm. Who do you think you are? You can't sit with us.
Taki trochę Kill Bill, nie? Kill Bill Matrix? Coś w ten deseń?
Who do you think you are? You can't sit with us.
Zduś to, żarotko, zduś to. Ten Uzi. Ja tu zaraz będę płakać ze śmiechu. Ojej. O, odkąd się do zombie pojawił jeden teledysk, jest taki bekowy. Po prostu. O, dobra, jedziemy dalej. O! Nie, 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 nie. Headshot. Niezła jazda. O, ale to mnie rozpieprzyło po prostu. A gdzie koleżanki?
왜 우린 늘 끝을 보는 건지 다신 안 볼 사람처럼 말야. And every time I see you I hate you. 그래도 너 없인 안 될 것 같아. You can sit with us, I hate you.
O! Bardzo fajna stylowa. Mega mi się spodoba. Wszystko takie jeansowe. Mega, mega. Bardzo fajne.
너만 생각하면 I'm feeling fake. You can sit with us, I hate you. 왜 모르는 건데 내 맘 같으면 Who you think you are? You can't sit with us. 너만 생각하면 I'm feeling fake. You can sit with us, I don't get you. 이젠 나 좀 바라봐 줄래, baby. Yeah, yeah. Who do you think you are? You can't sit with us. You can't sit with us. Yeah, yeah. Who do you think you are? You can't sit with us.
Niezłe, niezłe. Naprawdę. Co jest? From Dusk Till Dawn. Powiem wam. Naprawdę mega. Piosenka sto procent Sunmi. Do pierwszej połowy fajny, taki no typowo retro ten. Ale potem jak się te zombie pojawiły, to po prostu beka totalna. Jeszcze te różowe Uzi. Jeju. Już się dawno tak nie uśmiałem. Ale naprawdę robiłem wszystko, żebyś po prostu nie zacząć płakać ze śmiechu do, do, z powodu tego, co tu się działo. Oh. Ale mimo wszystko naprawdę kocham tą piosenkę i będę wracać nieraz do niej. Także o, jeśli wam się to też podobało, jeżeli żeście się uśmiali jak ja w pewnych tych momentach, taki dość kuriozy-, ku-, kuriozalny. W ogóle fajnie były te sceny, tak, jak walczyła taki typowo e, Matrix, taki trochę e, no, Kill Bill, taki Quentin Tarantino. Jazda totalna, jazda bez trzymanki. Mega mi się to spodobało, w szczególności, że Tail Nie specjalnie mi podeszło. Ale to genialne. Po prostu Sunmi przeszła samą siebie. Także brawa, brawa. Więc jeśli wam się to podobało, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Pamiętajcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco, bo niedługo, może nawet dzisiaj albo jutro, pojawi się pierwszy filmik. Jeszcze nie wiem, jak playlistę nazwę, ale to są te ty, filmiki, gdzie trzeba wybierać, tak? Między jednym a drugim. Save one, drop one, Marry, Kiss, Kill, Hug, Marry, Kiss, Kill, Marry, Kiss, Hug. Te wszystkie tam. Do tego będzie K-pop House versus inne e, gatunki muzyczne, inne gatunki będą z in... Będzie cała masa takich różnych właśnie e, podwybieranie. To na pewno. No mam nadzieję, że w końcu niedługo ruszę z podcastem, bo chyba na to najbardziej się jaram. Najbardziej się nie mogę tego doczekać, żeby w końcu mieć czas na zrobienie tego podcastu. Ale póki co, jeszcze raz wam bardzo serdecznie dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Hejos.